Widzę, ja idę do gdzie ja chcę.
Dobra, jak będzie...
Zależy od...
Chodź, chodź tu, chodź, chodź.
Nie, ja.
No chodź, we dwóch, chodźcie. Jak będzie szedł Marko, to też go wołamy. Chodź.
Lepsze mówi po polsku niż ja.
No to właśnie.
Dlatego. Może ja lepsze mówię, a on więcej mówi.
Chcę... Więcej mówi, dobra.
No, no.
Dobrze, witamy wszystkich prosto po meczu. Zapytam chłopaków, możemy mówić w języku płynnym polskim. Co się wydarzyło w dzisiejszym meczu? Zacznie Milan od pierwszego seta. Co się wydarzyło w pierwszym secie? Przypomnę, 29-27 i nawet setowa piłka dla Tunezji.
No oczywiście, że mamy problem z tym pierwszym setem. Trzeci mecz i pierwszy set, gdzie nie gramy jak możemy, ale najważniejsze, że ostatnie dwa graliśmy dużo lepiej.
Co się tam wydarzyło z twojej strony?
W drugim i trzecim?
Nie, w pierwszym.
Czy... <laughs> Pa nie ma co. Na boisku myślę, że wyglądamy jak bezenergicznie na początku meczu każdego tych trzy. Może pierwszy mecz zaczęliśmy troszkę lepiej, ale w środku seta nie byliśmy tak agilni, jak powiedzieć. Dziś i ostatni mecz myślę, że też w pierwszym secie było bardzo, bardzo ciężko. Nie kończyliśmy naszych pierwszych dobrych przyjęciach, pierwszych akcji.
Akcji, no tak.
Zawsze mamy ten problem, żeby
Weź mecz, weź mecz.
wejść mecz, tak, ale
No na pewno już tak nie możecie grać, bo jak z lepszymi drużynami nie wejdziecie szybko w mecz, to
pa już nie możemy.
Na przykład z Polską ciężko.
będzie z Polską ciężko, ale
Tak, otworzyć mecz ciężko.
Ale jak
na Polskę nie trafiacie. Jeszcze.
No.
zobaczymy, musimy patrzeć pierwsze na ten mecz następny, który idzie, a potem będziemy patrzeć na ćwierćfinale, jak kwalifikujemy, i na półfinał.
Tak, tak.
Czy ja dobrze widziałem, że raczej zostaniecie w Polsce, czy... Bo chyba wolelibyście się nie przemieszczać, co?
Nie wiem,
To się jeszcze nie wie.
Jeszcze nie wiem.
Nie, musimy...
Zależymy od mecza, myślę, Włochów i Chińczyków, co zrobią
Chińczyków.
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 Chin.
Chińczyków, tak powiedziałem.
Tak. Dobra, to ja mam do was pytanie. Była dzisiaj zagrywka, skrót, który nie doleciał do siatki. Co w drużynie Serbii jest za taką zagrywkę?
Myślę, że są pieniądze i pizza.
Ja bym, nie wiem, troszkę
Jakie...
No co, no, to może ustalcie teraz.
posiedzieć na ławce, ale <laughs>
Na pewno są jakieś zasady, musimy zapytać staff, oni na
nie wiem,
W naszej
pewno mają tam.
musimy teraz zapytamy, dobra.
reprezentacji jest kolacja, pizza i tak dalej. No.
Dobrze wspominałeś na ten punkt, zapomnieliśmy, to teraz będziemy...
Na pewno jest coś. Tak, tak. Będziemy otworzyli temat szatni.
Musimy Uroszowi to przypomnieć. Ja się go też zapytam może o tą zagrywkę, jak się poczuł.
Zapytaj go. Jak masz wideo, to mu pokaż.
A, okej.
<laughs>
Dobra, panowie, no idziecie dalej. Zdrówka i fajnych wygranych i lepszych pierwszych setów, tak?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Też drugi i trzeci.
No, bez wygłupów.
Dziękuję serdecznie.